Trzy powody, dla których powinieneś postawić na DOLFOS w swojej hodowli. Cześć, mam na imię Marta i jestem technologiem w firmie DOLFOS. A dziś opowiem Ci, jak wygląda w naszej firmie współpraca z hodowcami. W DOLFOS stawiamy na indywidualne podejście. Dlatego nasi doradcy i specjaliści żywienia osobiście odwiedzają hodowle w całej Polsce, by pomóc w doborze preparatów, monitorować postępy i wymieniać się doświadczeniami. DOLFOS jest dla hodowców! Spotykamy się z Wami na wydarzeniach branżowych, rozmawiamy, słuchamy Waszych potrzeb i sugestii. Nasze biuro obsługi codziennie służy pomocą i doradztwem. Tworzymy dla Was edukacyjne treści w social mediach i odpowiadamy na nurtujące Was pytania. Od ponad ćwierć wieku nieustannie się rozwijamy. Mamy nowoczesną linię produkcyjną i własne laboratorium. Nad nowymi recepturami pracuje zespół ekspertów, lekarzy weterynarii, technologów, specjalistów żywienia. Nasze produkty doceniają hodowcy nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Więc jeśli i Ty, hodowco, chcesz rozwiązać problemy żywieniowe Twojego stada i co za tym idzie, poprawić wyniki produkcyjne, skontaktuj się z nami.